sto dwadzieścia pięć lat. Tyle minęło od powołania do życia jednostki O S P w Cyganach w gminie Nowa Dęba. Uroczystości związane z tym wydarzeniem zostały połączone z Miejsko-Gminnym Dniem Strażaka. Uroczystości związane z jubileuszem studwudziestopięciolecia istnienia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Cyganach rozpoczęły się mszą świętą w miejscowym kościele. Następnie wszyscy przeszli na plac przed budynkiem remizy O S P. Tu głos jako pierwszy zabrał burmistrz miasta i gminy Nowa Dęba Wiesław Ordon.
Takie wydarzenie jak to dzisiejsze zapewne wyryje się wyraźnymi zgłoskami w historii miejscowej jednostki. Będą o nim wspominać strażacy kolejnych pokoleń, bo ta organizacja to bijące serce wsi, która nie zaniedbuje swoich wiernych druhów, podobnie jak i nowodębski samorząd. Dzięki czemu ta jednostka jest bardzo dobrze wyposażona, a w ostatnim czasie wzbogaciła się o garaż dla lekkiego wozu ratowniczo-gaśniczego. Ten garaż, o który tak bardzo mocno zabiegał druh prezes. To swoisty prezent na ten zacny jubileusz.
Obecnie jednostka O S P Cygany liczy pięćdziesięciu sześciu członków czynnych, czternastu honorowych, posiada również dwie młodzieżowe drużyny pożarnicze, dziewcząt i chłopców. Długoletnią historię jednostki przybliżył wszystkim prezes O S P Cygany Tadeusz Łącz, zaczynając od początku, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Pierwszym komendantem był Andrzej Kozdęba. Następnie komendantem został Kazimierz Wolan, który był jednocześnie wójtem wsi Cygany. Zakupiono między innymi mundury i rogatywki. W miejscu, gdzie obecnie znajduje się plac szkolny, wybudowano remizę, która pełniła funkcję świetlicy. Budynek był niewielki, drewniany, kryty już dachówką. Obok postawiono dzwon, za pomocą którego zwoływano alarm.
Obchody studwudziestopięciolecia jednostki były okazją do tego, aby wręczyć odznaczenia wyróżniającym się strażakom, a także statuetki wdzięczności tym, którzy w jakiś sposób przyczynili się do rozwoju jednostki, a także wspierają ją na co dzień. Życzenia z okazji jubileuszu i Miejsko-Gminnego Dnia Strażaka złożył wszystkim poseł na Sejm R P Zbigniew Chmielowiec.
Ja w imieniu wszystkich tutaj chciałem przekazać Wam najlepsze życzenia z okazji Dnia Strażaka, a tutejszej jednostce życzyć kolejnych, kolejnych lat, abyście Państwo służyli drugiemu człowiekowi, ale zawsze wracali cali z akcji, z różnego rodzaju akcji pomocowych.
Podczas uroczystości poświęcono też figurkę świętego Floriana, patrona strażaków. Odsłonięto i poświęcono również pamiątkową tablicę widniejącą na ścianie remizy, która jest symbolem wdzięczności dla strażaków, założycieli i kontynuatorów jednostki O S P w Cyganach.